Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj jesień i moje hity. Początek jesieni to jest taka pogoda, kiedy czasami nie wiadomo, jak się ubrać, bo albo jest ciepło, albo jest zimno, albo pada deszcz, albo wieje wiatr, albo wszystko naraz. I generalnie yy, ostatni film, który dla Was zrobiłam, to był film o takich moich sposobach na tak zwane przejściowe stylówki, a dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moimi absolutnymi hitami, które są tutaj obok mnie, e, dzięki którym ta jesień albo to przejście i ta taka nieprzewidywalność pogody jest trochę łatwiejsza do zniesienia. Zatem zapraszam na moje hity. I chciałabym zacząć od ubrania, o którym mówiłam poprzednio, w sensie o, o typie ubrania, o którym mówiłam poprzednio, mianowicie o golfie. Ten specjalny golf to jest golf wykonany z mieszanki kaszmiru i bawełny, więc mamy tutaj ten element bawełniany, ale jako bonus mamy taki kaszmir. E, jak widzicie, on jest bardzo, bardzo cieniutki, bo ten y, mogłoby, y, ten tutaj rozmiar mógłby wskazywać na to, że jest malutki też bardzo, ale nie jest. Jest po prostu bardzo cieniutki, bardzo rozciągliwy. E, jest lekko prześwitujący, więc jak tutaj możecie zobaczyć, trochę prześwituje. Natomiast jest tak ciepły i tak miły i tak otulający, że jest to po prostu mój hit, który mam w szafie od czterech lat, e, kupiony w Intimissimi, e, właśnie taki prosty, czarny, klasyczny golf bawełna z kaszmirem. Polecam. Wydałam na niego trochę kasy, ale było warto i e, myślę, że zwrot kosztów albo taki koszt pojedynczego założenia tego golfu się absolutnie zwrócił albo zminimalizował teraz do zera praktycznie, biorąc pod uwagę, ile razy go w ciągu tych czterech lat nosiłam i to, że nic się z nim nie dzieje. Więc polecam. Kolejną rzeczą jest coś, czego Wam tutaj nie zaprezentuję, bo bym musiała przynieść połowę mojej szafy, ale myślę, że to jest coś, co warto podkreślić i co jest ważne, zwłaszcza w tych e, takich e, ubraniach, które zakładamy na siebie na wierzch. To jest to, żeby zwrócić uwagę na to, żeby podszewka tych ubrań była wykonana albo z wiskozy, albo z bawełny, albo z acetatu. E, dzięki temu mm, możecie odczuć tak jakby w pełni właściwości tej wierzchniej warstwy, którą macie na sobie, bo jeżeli załóżmy macie super wełnianą marynarkę, w której powinno być Wam ciepło, miło i przyjemnie, ale ona ma na przykład poliestrową podszewkę, to Nie odczujecie praktycznie żadnych właściwości tej wełny, która jest na zewnątrz. Co więcej, będziecie się pocić, a kiedy będzie wam, kiedy będzie zimno, to będzie Wam jeszcze chłodniej właśnie przez to, przez to, że jest ta poliestrowa podszewka. Więc zwracajcie uwagę na podszewki w swoich wierzchnich ubraniach, czy to są marynarki, trencze, czy nawet płaszcze zimowe, bo w płaszczach zimowych bardzo często można, yy, można zobaczyć na przykład płaszcz wykonany z wełny z poliestrową podszewką, która niszczy kompletnie możliwość doświadczania właściwości tej wełny, którą macie na zewnątrz. Więc kolejna rzecz, bez której moja jesień, ale też wiosna i czasami też lato e, nie może się obejść, to jest tak zwana magiczna kurtka. I magiczna kurtka jest marki O'Neill, czyli surferskiej marki znanej najbardziej z tego, że tworzy e, pianki neoprenowe, ale też poza tym mają całą gamę różnych innych e, rzeczy do noszenia. E, w każdym razie jest to kurtka, która jest bardzo cieniutka. Jak widzicie tutaj jest mega cieniutka, można ją zwinąć w bardzo małą kuleczkę. E, ale jest to kurtka, która ma e, takie strategiczne ocieplenie rozmieszczone w strategicznych miejscach, więc mimo tego, że ona jest taka cieniutka, jest w niej ciepło. I to, co myślę jest takim najważniejszym, najważniejszą charakterystyką tej kurtki, to to, że niezależnie od tego, czy na zewnątrz jest piętnaście stopni, czy pięć stopni, to jest w niej tak samo ciepło. E, więc ona trochę tutaj reguluje temperaturę. Do tego nie przepuszcza wiatru i do tego jest też wodoodporna. <laughs> Więc magiczna kurtka, która wygląda dobrze, jest w trendach tych takich pikowanych y, okryć wierzchnich, plus ma te wszystkie inne techniczne, e, techniczne szczegóły. To jest coś, co udało mi się kupić bodajże na początku zeszłego roku na Zalando Lounge. E, dałam za nią chyba sto osiemdziesiąt złotych, a jest top topów, więc polecam. Jeżeli znajdziecie ją gdzieś jeszcze na, na jakichś stronach, to naprawdę warto w coś takiego zainwestować. Kolejny mój hit to buty. Buty, które są równie ważne w waszych jesiennych stylówkach, zwłaszcza wtedy, kiedy pada deszcz, zwłaszcza wtedy, kiedy musicie na przykład zrobić trochę kroków i tak dalej. E, mówiłam w poprzednim filmie o kowbojkach jako takim mega stylowym, modowym dodatku do praktycznie wszystkiego. E, a dzisiaj chciałabym powiedzieć o sneakersach. E, to są takie sneakersy bardzo klasyczne, bardzo proste e, i bardzo wygodne. To są sneakersy Ecko, model Street siedemset dwadzieścia, który wygląda po prostu ultra, ultra klasycznie.
A do tego jest, uwaga, uwaga, nieprzemakalny, bo te buty mają membranę goreteksową. Co więcej, poza membraną mają też taki system, który się nazywa Gore-Tex Surround, który jest też od y, spodu buta. Więc dzięki temu wasza stopa może sobie oddychać jeszcze lepiej niż przy zwykłej membranie goreteksowej, e, a e, deszcz Wam nie straszny. Więc jeżeli spadnie deszcz, to w tych butach na pewno nie zmokniecie i uważam, że to jest super. E, poza tym to, co mi się personalnie na przykład bardzo podoba w tych butach, to jest to, że one mają taką mięciutką piętę. Ja mam problem z dopasowaniem butów do mojej pięty. I większość butów albo na początku, albo przez cały czas mnie w te pięty obciera. I bardzo mało jest takich butów, które byłyby trwałe, miały miękką piętę, która mnie by nie obcierała, plus miały jeszcze dodatkowe jakieś właściwości, albo nie były, nie wiem, super lekkimi trampkami na lato. E, I właśnie myślę, że w tych butach znalazłam taki mój yy, ultra klasyczny model sneakersów, w których się chodzi po prostu jak po chmurkach, e, który do tego ma Gore-Tex, więc absolutnie polecam Wam zainwestować w takie fajne sneakersy. I ostatni z moich hitów, coś, o czym może wiele osób zapomina, bo kończy się lato, yy, przestajemy może trochę zwracać uwagę na ochronę przeciwsłoneczną, natomiast ta ochrona przeciwsłoneczna powinna być aplikowana przynajmniej na naszą twarz i też na inne części, które są wystawione na działanie słońca przez cały rok. E, dlatego moim hitem również na jesień i na wszystkie pozostałe części roku jest krem z filtrem. E, akurat ten, który mam, kupiłam na początku lata tego roku z poleceń wielu instagramerek, które obserwuję i muszę powiedzieć, że był to jeden chyba z najlepszych zakupów jakich, kosmetycznych, jakich dokonałam, bo ten krem jest super lekki, świetnie się trzyma, nie, tak jakby zabezpiecza skórę przed błyszczeniem. W moim przypadku jeszcze też tak, taki, taki, takie ekstra działanie było to, że zmniejszył mi widoczność porów, no i ma filtr pięćdziesiąt, więc nic dodać, nic ująć. Wcześniej używałam kremu z Clinique Super Defense, który miał filtr czterdzieści. Też był dobry, aczkolwiek po nim moja skóra miała czasami tendencję do błyszczenia się. Natomiast tutaj te kropelki Algo Drops z Sensum Mare, bo nie powiedziałam marki, więc Sensum Mare <laughs> Algo Drops są naprawdę super i polecam Wam, polecam Wam ten krem z całego serca, przetestowany. Bardzo często czy u różnych blogerek, czy na stronie marki możecie znaleźć tam promocję na dwadzieścia procent, minus dwadzieścia procent, więc warto z tego też skorzystać. Z tego, co zauważyłam, ten krem bardzo szybko znika, więc jak go złapiecie, to, to po prostu kupujcie, bo ochrona słoneczna przez cały rok jest mega, mega ważna, więc tutaj tak też mój hit. I to by było na tyle. Moje hity na jesień, w dużej części też na resztę pór roku, ale właśnie przy okazji jesieni tutaj sobie o nich przypominam. Dzięki za dziś. Kolejny film. Myślę, że nagram też o jakichś stylówkach jesiennych. Chodzi mi po głowie trochę zestawienie trendów, które są na jesień aktualnie, a tak z tym, co mam w szafie i jak gdzieś tam to można ugryźć, jak można do tego podejść, więc możecie mniej więcej czegoś takiego się spodziewać za tydzień. Życzę Wam miłego tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!